Cześć siemanko, witajcie na moim kanale. Jest to mój pierwszy vlog na tym kanale. Mm, Dzisiejszy vlog będzie on y, z przygotowaniem do szkoły, pójścia do szkoły. Y, może coś nagram w szkole. Y, z takiego szybkiego zjedzenia obiadu. Y, co tam jeszcze miałem? Mm, nie wiem, co miałem. Aha! Co dzisiaj jest? Aha, wtorek. A, y, zrobienia, y, przygotowania się, y, nauka na historię na, na środę, czyli na jutro. Y, I y, pójście do straży. I może wam tam nagram też krótkie przebitki. Y, y, tam ze straży, jakie mamy wozy i tak dalej. To może później, ale jeszcze was o tym powiadomię. Na razie muszę przebrać koszulkę, bo to jest moje ze spania i ruszamy do szkoły. Zaraz się odezwę do was. Dobra, był, już się przebrałem. Mam już bluzę. I przepraszam was, że jestem tak zaspana, ale no, przed chwilą wstałem, wiecie jak to jest. Ale w następnych odcinkach będzie już lepiej, bo zaczną się ferie i możliwe, że będzie daily, lecz e, to jeszcze wam powiem na Instagramie, albo tutaj zrobię takiego krócie, e, króciutkiego shortsa. Ale dobra, nie przedłużając, bo zaraz się spóźnię do szkoły. No, otwier- no niby nie za siedem koła, ale ważne, że coś jest. Co nie? Dobra, yy, jak będę szedł, to no już tam do szkoły to się odezwę. Nara. Polski, informatyka, matematyka. Dzisiaj tylko pięć lekcji, obecnie jest chyba dwunasta trzydzieści, jest piękna pogoda i jak będę w domku, to się do was odezwę. No, o, ogólnie poczekajcie. Dobra, wróciłem ze szkoły. Mm, takie mm, mogę zrobić podsumowanie w tej szkole. Poczekajcie, żeby was położyć tutaj. O, no to mogę zrobić takie podsumowanie w szkole, że yy, dzisiaj nic prawie nie robiliśmy. Yy, zacznę tylko na matematyce samouki jesteśmy, ale był cały dzień yy, tak to wolny, bo yy, była dyskoteka szkolna. Yy, no nie dyskoteka, no ale o, karnawał, karnawał. No i co, no E, robi, by, na W F-ie graliśmy w piłkę nożną i tak dalej. E, a na polskim, e, dobra, weźcie, bo zaraz mi się jedzonko spali. A robię sobie to, po prostu wezmę. E, a na polskim e, coś tam robiliśmy z, z Google. Mm, tam oglądaliśmy na Safari różne rzeczy i tak dalej. Eee, dzisiaj będę jeszcze nagry- dzisiaj jest e, wtorek. E, wtorek? Który dzisiaj jest w ogóle luty? Mm, Wtorek jedenastego luty. E, I e, dzisiaj jeszcze muszę nagrać jeden odcinek do mnie na kanał, który wleci e, prawdopodobnie w piątek. Nie wiem, jak się wyrobi z montowaniem go, ale prawdopodobnie e, wleci w piątek. I w piątek też możliwe, że będziemy mieli unboxing, bo mi paczki przyjdą, to tam chyba z ciuchami, albo nie wiem, z czym to będzie. No i tyle. I byłem jeszcze wczoraj u fryzjera, bo na, poczo- na początku, dwa dni temu, w... coś jest. A, w niedzielę! W niedzielę byłem jeszcze taki zarośnięty, obciąłem się, no na razie jest krótsza fryzura, bo zmusza mnie wyjazd do Włoch. Na ferie jedziemy, jadę z rodzinką, z moją babcią, pieskiem, mamą, tatą. No i tam możliwe, że, będ, że będą takie przebitki zrobione, to wrzucę na kanał, to będzie wtorek po feriach prawdopodobnie. W ferie, tak myślałem sobie w szkole, że w ferie prawdopodobnie nie zrobię daily, bo nie będę miał z czego, ale wlecą prawdopodobnie dwa albo jeden odcinek. Jeden będzie możliwe, że z Natanią i Mateo, a drugi nie wiem, tak w sumie na razie jeszcze nie myślałem nad tym, ale mm, Jutro coś wleci. Nie, jutro nie nic nie wleci. W piątek coś wleci. Yy, nie będę wam zdradzał, co to jest, co to będzie, bo to będzie taka trochę niespodzianka dla was. Ale yy, mogę zaspoilerować, będzie to coś z piłki nożnej, a dokładniej halowej. Yy, no i jutro to nagram. A dzisiaj muszę jeszcze jedną rzecz nagrać, ale nie wiem, czy tam Q and A będzie to dzisiaj nagrywany, który wleci w piątek. No i w ferie będzie jeden z Tatuażem Mateo, a drugi jeszcze muszę się namyśleć, ale nie wiem, czy powiedziałem albo nie. <coughs> Przepraszam. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a także żebyście zaobserwowali mnie na Instagramie. Tutaj będzie moja nazwa, albo w opisie. To zejdźcie na dół. I, pro, i o łapeczkę w górę, ponieważ dla Was to jest nic, ale mi to pomoże rozwijać dalej kanał. I poza tym bardzo dziękuję za sto trzydzieści sześć, albo tam już nawet siedem subskrypcji na moim kanale. No i nie przedłużając, widzimy się jak jak yy, gotuję obiad. Nara. A jak yy, jeszcze gotuję obiad, to chciałam powiedzieć, że będziecie, że na początku mieliście takie yy, przebitki, jakby yy, jakie tam lekcje, to tam mi tam tylko zabrakło jednej lekcji angielskiego, ale to na początku był angielski, który musicie mieć. Sklejkę zrobiłem. No i dobra, widzimy się jak ugotuję. Cześć widzowie, jestem już z powrotem po obiadku, po wszystkim, najedzony. Minęło trochę czasu od obiadu i od przyjścia ze szkoły mojego. Ogarnąłem się, przebrałem resztki trochę, ciuszki bardziej, no widać tutaj takie bardziej e, robocze. Moja mama już przyjechała z pracy. E, ogarnąłem trochę w pokoju i teraz muszę się trochę pouczyć. E, I może jeszcze się do Was odezwę, ale nie wiem, bo chciałbym się dzisiaj wyrobić z publikacją tego filmu, a mam tam trochę jeszcze do Uff, przepraszam bardzo. Do poprzycinania mm, niektóre rzeczy. Wy będziecie widzieli o, o, o już przycięte filmy. Film będziecie mieli już przycięty, ale y, ja muszę sobie poprzycinać, nie? Bo tam miałem parę zacinek. Nie zwracam uwagi. Jest obecnie szesnasta dwadzieścia dziewięć. Chwila. Tak, szesnasta dwadzieścia dziewięć jest. I ogólnie polecam Wam jedną rzecz. Chwilę, muszę sobie ją wziąć. O, polecam Wam mm, jakby i Mount Shot plus imbir. Moja mama trochę upiła i powiedziała, że jest dobre. I chcę testować to z wami. Nie zwracajcie uwagi, bo tatuaż miałem taki jakby. Pachnie mocno pomarańczowo. Nie czuć, nie czuć w ogóle imbiru. Zobaczymy, weźmiemy, bo to chwilę stało. Już się przebrałem. I zobaczymy. O. Uff. Ale ostro od imbiru. Yy, faktycznie yy, na początku, jak tego się napijecie, czuć yy, pomarańczkę, fajnie, ale potem yy, jakby jest przełamanie smaku i ten imbir. Bardzo polecam. Vital. Tak, Vital? Tak, Vital Fresh. Jest w Biedronce. Nie, nie jest to żadna reklama ani współpraca. Tylko mówimy, tylko mówię. Bardzo fajny jest, no i no, co prawda trochę jest w tym cukru, ale jest tak szczerze nie czuć w ogóle. czterdzieści jeden kalorii w stu mililitrach produktu, a to w ogóle jest, a to dwieście mililitrów, nie? szesnaście, szesnaście przecinek sześć gram cukru jest w, w tym, tym, tym napoju, ale bardzo fajny, polecam go, jak będziecie kiedyś w Biedronce, polecam bardzo. O, dzwony w kościele dzwonię, bo ogólnie ja mieszkam na wprost kościoła. Mm. Może go będzie widać, pokażę.
Widzicie? Tutaj jest moja sąsiadka. Tam mm, jest, y, tam ksiądz mieszka. A kościół jest... Tu jest elektrownia. Kurde, nie będzie chyba widać kościół. Kurde, i widać, to sosna zasłania. O, w sumie tam może będziecie widzieć tam. Poczekajcie. Tutaj może będziecie widzieć. Jest krzyż, ale... Proszę, przejdę do innego pokoju. O, tu lepiej widać. Z pokoju moich rodziców. I tu jest kościół, nie?
Dobra, cześć, cześć. Yy, ogólnie to już się trochę pouczyłem yy, i przyszedłem do was. I, i yy, to już będzie zakończenie filmu, ponieważ yy, ten film będzie troszkę za długo już trwał. Yy, I chciałbym was zaprosić do zasubskrybowania mojego kanału na dole yy, i zostawienia łapeczki w górę, ponieważ będzie to dla mnie wielka pomoc dla mojego kanału, rozwijania się. I bo dla was to są dwa, no dwa, trzy kroki, bo musicie jeszcze zjechać na dół. No, mniejsza. Dla was są to trzy kroki i no, no dla was to jest tak jakby nic, a dla mnie jest to bardzo wspomożenie kanału i rozwijanie przede wszystkim go. Nie przedłużając, dziękuję za dzisiejszego vloga. Widzimy się w piątek, bo jeszcze muszę dzisiaj zmontować ten film i nagrać Q and A, ale nie wiem, czy mi się uda do końca nagrać ten Q and A, ale yy, no spróbuję go nagrać. Dobra, nie przedłużając, dziękuję wam za dzisiejszego vloga. Widzimy się w nas w piątek. Cześć!